szóstego czerwiec osiemdziesiąt sześć. Przypomniał mi się sen, jaki miałam przed kilkoma miesiącami. Śniło mi się, że chroniłeś mnie przed wężem. Jakże mógłbym cię opuścić, skoro ten wąż delektował się tobą? Idź w łasce naszego Pana Jezusa Chrystusa. Daniel. Oto co widziałam. Siedziałam na tapczanie w moim domu. Naprzeciw mnie cała moja rodzina siedziała na innym tapczanie. Nagle usłyszałam lekki hałas po mojej lewej stronie w rogu pokoju, który był dość ciemny. Zobaczyłam, jak z tego ciemnego kąta zbliża się wąż, pełznąc po podłodze. Ten wąż był moim domowym zwierzęciem. Wyszedł ze swego kąta, bo przestałam go karmić. Znalazł miskę z trzema kiściami winogron i połknął je, bo był głodny. To mu jednak nie wystarczyło, więc pełznął w kierunku kuchni, aby coś znaleźć. Przesunął się pomiędzy tapczanami. Natychmiast podciągnęłam nogi, bojąc się, że mnie zaatakuje. Stałam się jego wrogiem, obawiałam się więc, że on to odczuwa. Bardzo się bałam. Podniosłam się, aby go pochwycić. Obawiałam się, że zaatakuje moją rodzinę. Jak tylko wąż wyczuł moje zamiary, zaczął się przygotowywać do ataku na mnie. Tak bardzo się bałam, że uczepiłam się szafy, podciągając w górę nogi. Kiedy wąż zwrócił się w moją stronę, usłyszałam głos. On również usłyszał ten głos. Wystraszony oddalił się ode mnie. Zeskoczyłam wtedy na podłogę i pobiegłam zobaczyć, kto to był. Ujrzałam wysokiego mężczyznę i zrozumiałam, że był to mój anioł stróż. Zapytał mnie, czego się boisz? Odpowiedziałam, boję się węża, uciekł. Powiedział mi na to, zaraz go przegonię. Poszedł w stronę kuchni. Gdy odchodził, przyszła mi myśl, być może powinnam mu pomóc. Udałam się więc do kuchni.